Witam, zagramy sobie dzisiaj high rollowe giereczki na Goblin Cave'ie yy, Rangerem. Ale to nie będzie zwykły Ranger, bo już pokazuję perki. Mamy coś takiego, Ranged Weapon Mastery, Sharpshooter, Crossbow Mastery, to trzeba pamiętać, Crossbow, Spear Proficiency, no żeby spear kasę mieć. I skille to True Shot i Penetrating Shot. A itemy to patrzcie to. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć crossbowów. Będziemy strzelać z sześciu naraz crossbowów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie mam itemy. Tutaj sobie możecie zatrzymać. Ten amulet jest dobry. Kogoś to interesuje. Nie wiem, czy interesuje. Na dzisiejsze standardy są to chujowe itemy, ale no nie mam jeszcze golda, jak widać. Dopiero, no mało gram w sumie ostatnio, bo no chuj, dobra. No to lecimy, bez skina. Dobra, jesteśmy już w gierce. Yy, nie wiem, co to jest za mapa, nie pamiętam. Zaczniemy od wybicia Energola, małego teraz. Chcę zobaczyć, ile daje. A, dwadzieścia daje. A duży dał sto pięćdziesiąt. A mały jest za pięćdziesiąt, to się nie opłaca. To lepiej w ogóle nie kupować tych luck potionów. Chyba, chyba że one dają losowo teraz. <clears throat> Nie jestem tego pewien, dobra. Poczyścimy sobie i patrzcie to. Robisz tak, bierzesz kuszę, robisz tak, bierzesz kuszę, robisz tak, bierzesz kuszę. Dobra, umarł. I tak będziemy robić, tylko zrobimy to na P V P. Musimy teraz wszystkie przeładować. Yy, a to jest problem. Myślałem, że one się same będą ten do jedynki wstawiać, ale no, trzeba jedynkę jeszcze kliknąć. Chyba że da się to gdzieś ustawić. No ja pierdolę, kolejni łucznicy. Zajebane Goblin Cave'y. Nienawidzę ich. Dobra i jeb, kusza. A to nie przeładowana jest. Dobra, to przeładuję. I tak szybko się przeładowuje, to zabiję go normalnie. Tamto na P V P użyjemy. Tylko muszę teraz wszystkie przeładować. Ja nie wiem, które są nieprzeładowane. To jest taki trochę problem. Ta jest. Ta jest. Ta jest. I ta jest. Dobra. Wszystkie mamy teraz. Yy, luta w sumie nie muszę za bardzo zbierać. Może poty jakieś, coś. Spróbuję spirki oczyścić te gobliny. Żeby nie tracić ten, przeładowania. Bo potem się pogubią te kusze. Dejże spokój. Więc ja nie wiem, po co tego luck potiona brałem. Chciałem zobaczyć, ile on da tak naprawdę.
No ale jak dał dwadzieścia, to straciłem po prostu kasę, tak na... więc... No chuj. dwadzieścia laka to jest tyle co nic. Dobra, zobaczymy, jakiegoś gracza by trzeba było znaleźć. No ja pierdolę, jeszcze mi zajebie, bo trafić nie mogę. Trzeba jakiegoś gracza znaleźć, przetestować na nim kusze nasze. I zobaczyć, co z tego wyjdzie. Nie wiem, po co ten gold zbieram cały czas. Jestem taki łakczywy. O, patrzcie, co robi. Jebany tarczownik. Tylko najlepsze jest to, że... Chodź. Patrz, co on tak robi? A bo to nic nie daje, bo to jest tylko takie wizualne. Widzisz? I tak, i tak dostał przez tarczę. Patrz. I tak przez tarczę dostaję. Więc... O co z tym chodzi? Ja nie wiem. Zbugowane? Dla tej gry prawdopodobne. No ale dobra, pocimy się, bandażujemy. I musimy znaleźć kogoś. Mogłem może normala odpalić, bo na high rollu ciężko się przebijać przez te gobliny. Patrzcie to, ile ich tu jest. No ja pierdolę, jeszcze ja dostaję hity. Na normalu to... Na tych nobach to też takie nie za ciekawe, nie? To bym wziął. Tylko chwilka. Muszę zrobić tak, tak, tak. Magic Heal na tego? Dobra, hatcheta nie chcę. Hatchet jest chujowy. No i patrzcie to, to kolejny łucznik. Tam jakiś czarny zaraz będzie. Chodźmy na środek. Tu będą ludzie. Może. Nie widzę nikogo. A ktoś trolla bije. Strolujemy go? Można spróbować. Ktoś chyba warlockiem robi. Tak to brzmi. Ktoś nie żyje, czy co? No nie, on siedzi. Dobra, to jeb. Jeb. Wszedł na środek? A nie, on stoi tu. Dobra, mamy go. Teraz drugi. Kuszę wyciągamy. Dostał. Bierzemy skille nasze. Aj, nie dostał. Nie dostał. No kurde, troll dostał. Może zabiję go. Nie. Tylko raz dostał ziomek. Ale wiecie, o co chodzi już, nie? Na tym dobrze wyszło. Ja myślałem w ogóle, że tutaj nieżywy ktoś jest, a on siedział sobie. Sorry, że też tak nie komentowałem, akcja była. O! Eee, tarapaty. Idziemy dookoła. Nie zlutowałem tamtego.
Muszę moje kusze przeładować. Ale nie chcę luta, ja tutaj tylko przyszedłem zabijać. Jestem żądny krwi dzisiaj. No ten tu idzie. Zaraz mu pokażemy, na co nas stać. A, ma to. Ale dostał ładnie chyba. Tak ucieka. A nie przeładowano mam tą. Tutaj gdzieś jest. Ta jest nieprzeładowana chyba. Dobra, zaraz go złapię. Aj, aj, aj. Zginął. Dobra, mamy go. A! Przynajmniej go dorwałem. Już nic się nie liczy dla mnie. Tylko- Dobra, zginął ten. Schowam się na trollu, może to jest bezpiecznie w miarę. Jak wiesz, jak się poruszać. Czyli przy ściankach. O kurwa. Jeszcze jeden. Yy. No to mamy problem. No chyba że ten gościu ma heale jakieś. Musimy do góry jakoś się dostać, przeładować wszystkie kusze. O kurwa, on tu już jest. Dobra, przeładujmy wszystkie kusze. On tu będzie czekał na mnie pewnie. Albo lutuje tego warlocka. Nie wiadomo teraz. Dobra, wszystko przeładowane mamy. Wypiję pota. Zobaczę, co ten miał. Nic. Dobra. Chyba czas lecieć. Pewnie gdzieś tu kampi, nie? Dobra, dostał. Zmiana kuszy. Aj! Blok! Nie da się. No i chuj. Wyjebałem się. Ale dwa kile były. Dobrze było. Niestety wszyscy na mnie jak zawsze. Pół H P mu zostało. Mogłem bardziej tymi kuszami może ten manewrować, ale no pierwszy raz tak grałem w sumie, więc... Ale widzicie, jakie to jest broken. Dwa kile. Dwa. Dwa kile. Znaczy sorry, nie wolno tak pokazywać. No i nawet wymaksowani chyba byli, przynajmniej ten, ten yy, Rogal miał tam niebieskie jakieś, ten chyba też był w miarę dobry, on tam trolla bił. Dobra, to dzięki, nara.